Witam, ja jestem Zenek, to jest oczywiście Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj będzie Akane ponownie opakująca wspomnienia, czyli Akane Świątyni. 4-6-0 standard, taki mój wynalazek, jeżeli chodzi o talię. Tak się zastanawiam, czy wyrzucić tych ścieżek przodków, bo one jednak troszkę się kurczę gryzą z tymi fintami i tymi wszystkimi umiejętnościami tych kart. Na przykład dać 4 razy Dzień Świątyni, 2 razy Powstanie Mówcy ze Światów i na przykład 2 razy Tydzień Najemników, bo to też by była może niezła opcja. Można by spróbować taką wersję tej talii zagrać. Coś takiego, 2 razy Tydzień Najemników. Coś jeszcze ewentualnie można by tu wrzucić? Chyba nie. Można by próbować grać tą kosmiczną równowagę, ale to jest jakoś specjalnie nie spotyka się zbyt dużo talii, które zbierają karty na ręce. Dobra, nie będzie tak. 4 razy Dzień Świątyni, 2 razy Powstanie Mówcy ze Światów, 2 razy Tydzień Najemników, no i teraz stwory. Raz Słowik, 4 razy Źródlany Duch, 4 razy Wartownik Kabuki, 3 razy Błogosławiony Duch Jeziora, 4 razy Duch Fontanny, 4 razy Koralowa Kapłanka, 4 razy Uwodzicielka Kabuki, 4 razy Mokry Kappa, 2 razy Kappa Soja, 2 razy Naga Wojownik, 3 razy Kapłanka Shandrii, raz Sycząca Kusicielka, raz Wybranka Wiatru Zefiria Niebieska, Ariana, Wybranka Pustki, 12 zaklęć, 2 razy Grzmiąca Broń, 2 razy <clears throat> Burza Piaskowa, 2 razy Mistrzostwo Wiedzy Tajemnej, 4 razy Gniew Burzy i 2 skoki w czasie, 0 budynków, 0 łutów szczęścia. Dobra, zobaczymy, jak się będzie grało z taką wersją, z takimi wydarzeniami. Widzimy się za moment na polu bitwy. Okej, to lecimy. Szar. Mister Krzychu. Swojsko brzmiąca ksywa. Drugi gracz, ja to chcę, no dobra, nie będzie, jakieś dwie dwójki są. Zakaz targetowania na nich będzie. Miodzio. Witam, witam. Hej. Okej, to... O, niech będzie chyba strzelec. Czy strzelec, niech będzie ten kurczę duch fontanny. A jest na nim zakaz targetowania. Może być. Nie wyłapię z jakiegoś pocisku. Ciekawe, czy to jest ten taki troll deck. Kiedy odcinek z tej Akane? No nie wiem. Kiedyś na pewno będzie. Soon. <laughs> Okej, to tak. Coś takiego. Co dalej? Jakiś roje insektów? No raczej nie będzie nawalił mi tu rojem insektów. Dobra, niech będzie tak. Strzelec tutaj, piącha i następna tura.
A to jakiś normalny deck. Myślałem, że to będzie jakiś kurczę troll deck czy coś w tym stylu, ale to jest coś normalnego. To tak. Może być tak. Pytanie, czy chcę przedstawić tego ducha z fontanny tutaj. Tak pewnie ucieknie, nie? Tym centaurem. Bomba. Nie, nie ma sensu. Mam gniew burzy, więc najwyżej walnę mu gniewem burzy. To i następna tura. 4 surowce, no. Za jeden w tym deku nic nie mam, więc to tyle. Zobaczymy, co zagra za te 4. Trzeba było najwyżej tego przestawić tutaj. To byłoby całkiem spoko. Z gniewem burzy, tylko trochę ryzykowne. No ale dobra, będzie gniew burzy. To w następnej turze zagram sobie kappę i coś za 2 i dobiję go kappą i tyle. Za 4 nic nie mam. Będzie tak. Bang, bang, bang. To się usunie. A czwarta putla i następna tura. No i będzie mokry kappa tutaj. Za trójkę i za dwa można zagrać na przykład ducha z jeziora, żeby mieć jakąś kurczę. Uzbroić się na jakieś zaklęcia. Może skóra. O, serio? Ale czy on musiał dać mu zakaz targetowania? Oh my god, tak fajnie bym go sprzątnął tym kurczę kappą. A teraz co? Musi być coś takiego. A, kappy no raczej nie ma sensu grać. Nie wiem, czy dobijać go tym kurczę gniewem burzy? Jedną kartę, to się trochę nie ma sensu chyba. Nie wiem, czy grać tego błogosławionego ducha jeziora, on może go zabić. Trochę ryzykowne. Kappa nie ma sensu, finty też nie ma sensu. Dobra, nie będzie ten duch, kurczę. Tak, powiedzmy. Tak. Czwarta piącha i następna tura. Ciekawe, czy on tutaj Arkaty gra. Taka trochę za prosta ta szar dla tej talii. <laughs> Mi się wydaje, no chyba, że ma Arkaty.
No, come on. Co teraz? Zbójniczka, no spoko. Plus do tego harpia. I to tyle w temacie. Bomba za 2. No szkoda, że nie przesunął i nie zaatakował. Byłoby całkiem fajne. Mam tydzień najemników. Nie wiem, czy chcę odpadać ten tydzień najemników. Mogę w sumie wszystko targetować. I ona kosztuje 4. A jak to zrobić? To usunąć harpy, przestawić tutaj? Albo to usunąć, to przestawić, zabić. I tyle w temacie? To też jest niezła opcja chyba. Chociaż zaraz. Nie. Nie, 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 nie. Chyba ten. Chyba Zefiria to najlepsza opcja. Mogę zagrać mokrego kappę i jakąś fintę jeszcze, ale to się mija z celem. Bo ta zbójniczka ma 6 punktów życia. Chyba że tak, to tutaj, to wywalam, to przestawiam tu, bach, bach, za 4. I ten zostaje przy życiu, tylko że ma kurczę chyżość. Trochę mnie to nie bawi. Nie wiem, co lepsze. I 4 damage'u wbijam. Szar. No w sumie to będzie chyba lepsze. Dobra, tak. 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 Bach. Butla. W sumie w następnej turze mogę to wygrać ze skokiem w czasie. No i co teraz? No, come on.
<laughs> GG, dzięki za grę. No okej. To sobie zginie, no fajnie. Przeznaczenie. To tam też sobie zginie. Trochę insektów. <laughs> Wow! Jak wyczyścił wszystko. Jestem pod wrażeniem. Może być tak. Może być tak. I będzie. Ej! Genialnie, dosłownie genialnie. Aż normalnie zrobiłem daily questa. Okej. GG thanks. No i gramy jeszcze jedną potyczkę, myślę. Zobaczymy, kto tym razem się nawinie. Jakoś twierdzę wyjątkowo łatwo mi się tą talią rozwala. Nie wiem dlaczego. Miałem kilka pojedynków z Katy, chyba wszystkie wygrałem. No teraz Kaśka. O, to może być ciekawe. Koszarę. Boże, miałem genialną gierkę tym deckiem jakiś czas temu, tylko że musiałbym pokazać powtórkę, bo nie nagrywałem wtedy, była świetna. Nie wiem, czy to była Kaśka, czy to było coś innego. Czy ja to chcę? No w sumie jest epic, trochę za dwójek jest, drugi gracz, może być. Burza piaskowa. Nie jest najgorsze rozdanie. O, kolejny epic, nice. Dobra, to piącha, to... Strzelec, let's go. No Kaśka, jak widać, też nie ma najgorszego rozdania. Poborca. Koszarę na dzień dobry. Mam dwa surowce i co teraz? Strzelec kolejny? Dobra. Pac. To i next tura. 4 surowce, zobaczymy, co zagra. Fajnie by było, jakby zagrał tylko jedną kartę. Nie obraziłbym się, Winta bym zagrał i przestawiał mu ten stack. Już nie wiem, może powinienem go zagrać tutaj, tego strzelca. Zobaczymy, co on zagra. No, obozowisko. Serio. Dobra, jest nieźle. Jest całkiem spoko. Wow, jest nawet gniew burzy. Może odpalić gniew burzy, nawet byłoby lepsze chyba. Pozbyłbym się przy okazji jeszcze poborcy dziesięciny i okaleczył giermka. Dobra, tak, tak i następna tura. No i w następnej turze 4 surowce można by zagrać albo tak, albo nagę, albo mokry kapła.
Co tu robić? 4 surowce. Zagrać kurczę tego nagę. Pytanie, czy on nie ma mostów. Może mieć mosty. Mógłbym go zagrać tutaj, tego zabić. Trochę ryzykowna opcja. Nie wiem, co lepiej zabijać. Czy tego kurczę kiermka, czy dobić mu ten stack, żeby się nie namnożył. Gdzie grać kurczę kappę? Może tak, strzelca dać tu, kappę zagrać tu, a w następnej turze walnąć nagę wojownika. Dobra, to będzie chyba najlepsza opcja. Stack się wykończy. To tutaj. Tutaj bomba. O, niech będzie magia i następna tura. A w następnej turce będzie wojownik w tym miejscu i jeszcze będzie najgorzej. No, 6 surowców ma. Byleby tutaj mi czegoś nie zagrał. No niestety zagrał. Trochę niefajnie. Nawet bardzo niefajnie bym powiedział. Za piątkę. Może tak. Burza piaskowa i strzelec? Dobra, nie będzie burza piaskowa, tak. Tego typka się strzeli, tego też. W takim razie tutaj będzie strzelec, tutaj bomba. Piąta butla i następna tura. Ciekawe, czy on gra na czarach. Tą kurczę Kassandrę. Boże, teraz tona staków się pojawi. No, pytanie, czy zagra jeszcze jeden. Nie, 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 nie graj, nie graj, nie graj. No, znowu. Jesus. God damn it, nie mogę niczego stargetować sensownego. A, kappa, co ja mogę tym kappą zrobić? Mogę tak, tutaj go zagrać, strzelić tego albo tego. Staków ma za dużo. Za dużo mu się staków porobiło, to będzie problem.
Za szóstkę. Mogę to zagrać i to. Taka kapę tutaj? Nie, kapę tutaj. Temu bombę. Temu bombę i niech będzie uwodzicielka. Wjedzie się to. Teraz tak, tutaj bomba na staki. Temu też bomba. Na staki bomba, czwarta piącha i następna tura. Dobra. Nie ma żadnej ścieżki przodków. Problem w tym, że są jest dwa razy dzień świątyni. Mógłbym zagrać Zefirię. Byłoby zabawnie. Jakbym mu którejś ze staków wywalił. Okej. Okay. Co mu wywalić? Mogę tak, to wywalić. To przesunąć tu i bach, bach zbombardować. Tylko problem w tym, że zostaje tutaj stack z pięcioma kurczę żetonami. Shit, serio. Może tak, może Epika? Epic czy nie Epic, Chryste? Trochę niefajna ta sytuacja. Może tak, naga wojownik tutaj. Tu bomba za 3. Zostają mi 3 surowce, no zajebiście. Tak, to zostawić, to trzeba by wywalić po zagraniu Zefirii. Co przestawić? To mogę zaatakować. Musi go przestawić tutaj i go jeszcze troszkę oklepać. Chyba najlepsza opcja będzie. Problem w tym, że Zefiria może zginąć. Nie, to ją zagram tutaj chyba. To się wywali. To się przestawi tutaj. Zabić to, czy go strzelić? Chyba lepiej będzie go zabić. Dlatego się zabije. Zakaz targetowania tutaj. Co i następna tura. <laughs> Serio, on ma swoją Zefirię? To znaczy z zaklęciem może mieć. A Boże, szału nie ma.
No i najgorsze jest to, że nie mogę targetować tego kurczę ten. Tych żetonów jego, Chrysta. Skok w czasie? Za 8 i za 2 co tu zagrać? To tak jest raczej pozamiatane. <clears throat> Jak to mogę zabić, tego przestawić tu. Za 2 coś jeszcze zagrać. Na przykład Słowika. No ale co z tym stakiem zrobić, Chryste? Tydzień najemników ma jeszcze koleś w następnej turze. Jesus. To tak, tego tutaj. Tutaj coś, co też strzela. Tak, tu bomba. Teraz coś, co strzela za 2. I problem w tym, że i tak tutaj zostaje 5 w tej linii, Boże. Naprawdę. Takie coś. A, może Zefirię w następnej turze tu przestawić? Nie, nie będzie takie coś. Dobra, i będzie takie coś. No i lecimy. Bomba. Bomba. Okej, tak. <clears throat> No, szału nie ma. <clears throat> Zobaczymy, co on za te 9 zagra. <clears throat> A za 7. Aha, ekstra. Serio. <laughs> Jeden punkt kurczę życia mi zostanie. Dalej nie mogę go kurczę ten targetować. No pozamiatana niestety. 10 surowców i tak to nic nie zrobię. Co ja mogę zrobić? Gniew burzy, bach, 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 tak? Tutaj, powiedzmy. To jest chyba najlepsza opcja. Coś takiego. Jest tak, surowce, no jakoś specjalnie znaczenia już nie mają, więc mogę oszczędzić mu tego poborcy. No ale co z tego, jak to i tak jeden stack przeżył, Boże, to się mija z celem. To jest 3, mam 7 surowców, to jest 6. No GG, no nic tu nie zrobię.
Tak, tutaj strzelca zagrać. Tutaj tego typka. Tutaj słowika. Mogę sobie zaatakować, chociaż nie wiem, czy to w ogóle miało sens. Dobiorę kartę, no i tyle, następna tura. No może mieć nawet oślepiające światło i tyle, i po zawodach. Nie wiem, czy to coś zmieni? Po co on wysłał mostem tą Zefirię, nie rozumiem. <laughs> Co to mu dało? A no 5, dobra. Nastakował i tyle. No i nic, no po zawodach. Zefirią mnie zabije, no god damn it, serio. Jesus Christ, 11 minut, no szkoda. A fajny pojedynek miałem jakiś tam z Morganem, no naprawdę długo trwał, chyba 30 minut. Tylko że tam sporo błędów popełniłem i w końcu go chyba przegrałem, ale naprawdę był niezły. Mógłbym pokazać replay, ale szczerze mówiąc mi się nie chce. No nic, ja będę kończył na dzisiaj. Dzięki wielkie. Ta Akane jest, to wiem, taka sobie chyba średniawa troszkę. Trzeba by ją jakoś przebudować. Czy jakoś, nie wiem, nie wydaje mi się, żeby ta Akane była jakaś teraz specjalnie mega mocna. Można by coś tu pomieszać z zaklęciami, można by na przykład wywalić te burze piaskowe. No ona ma po prostu za mało mass removali jak dla mnie. Za mało mass removali, za mało jakiegoś AOE. No co tu można grać? Jakieś gniew burzy, można grać wybuch błyskawicy, ewentualnie można grać te łańcuchy piorunów zamiast tej burzy piaskowej. Można się od biedy pozbyć tej grzmiącej broni, chociaż ona jest całkiem spoko, ta grzmiąca broń. Tak naprawdę działa tak samo jak praktycznie jak wybuch błyskawicy, a kosztuje dwa surowce i się utrzymuje cały czas na stworzeniu. Więc jak nam stwór długo przeżyje, to tak naprawdę ta grzmiąca broń może być genialna. A przynajmniej bardzo dobra, więc tak mi się wydaje. Znaczy w sumie najgorsze to jest chyba ta burza piaskowa. Mistrzostwo się przydaje na jakieś trolltalie z jakimiś kamiennymi tarczami, z tego nie warto. Można by tak to usunąć dwa razy, dodać najwyżej dwa razy wybuch błyskawicy albo łańcuch piorunów. No i to chyba tyle, bo stwory są bardzo dobre. Dobrze są dobrane stworzenia. Problem jest z tymi zaklęciami. Znaczy, no mówię, no najgorsze jest to, że ona nie ma jakichś mass removali i nie ma AOE. Jakby ona miała połączenie skoków w czasie z jakimiś dobrymi zaklęciami, jeszcze to naprawdę mogłoby być silne, no ale jest raczej taka sobie jest moim zdaniem. Dobra, ja będę kończył. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!